Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Divers, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft. Mm, dzisiaj muszę wam coś pokazać, co mi się udało zrobić dzięki Energy Condenserowi. czternaście sztuk czarnej materii. Mm, dlatego, że jak widzicie, miałem tutaj już mojego lapisu, a robiłem to tak, że lapisem kopiowałem... Co to było? Lapisem kopiowałem bloki diamentowe, a blokami czarną materię i wyszło mi z tego czternaście sztuk czarnej materii. Niestety straciłem cały lapis, ale opłacało się, bo lapis praktycznie nie jest mi do niczego innego potrzebny. Właśnie, mam to już Eldritch, czyli to znaczy, że byłem w tym, byłem w obelisku. Mhm, jeszcze chwilka. Dobra, cztery po, to gdzieś to jakieś dwadzieścia cztery będę nagrywał. Ok, i w związku z tym, że mam już czternaście sztuk czarnej materii, to w tym odcinku chciałbym sobie zrobić yy, piecyk z czarnej materii. Tutaj ogólnie się już nic nie zmieniło, tylko powstał Energy Collector. Yy, takie coś, co po prostu wytwarza energię, jak jest przy tym światło. O, i jak stoi koło Energy Condensera, to, ca-, to ta energia cały czas rośnie i ta czarna materia kopiuje się. Powoli, bo powoli, no ale zawsze jakoś jest. Dobra. Więc item Dark Materii. Ok, D M Block. Chyba się z tego robił piecyk. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem bloków. Dobra. Dwa. No, niech będzie jeszcze piecyk, piecyk, piecyk. Kobla cztery, osiem. Jest piecyk. Jest D M Furnace. Nie ma tu już gdzie za bardzo wstawić. Ja wiem, mam kminę. To przestawię po prostu do tyłu. Cyk. Też powinno dawać. No, daje ciągle energię. Dostałem trzy ten. No i teraz chyba powiedzmy, co by tu przypalić? Żelazo. Nie?
Nice. Dość, że szybko, to jeszcze z sześciu mam teraz dziewięć. A nie wiem, czy nie dałoby się tak, żeby on też na energię tam reagował. Co my tu mamy do przepalenia? No tutaj akurat nic. Pobiegnę sobie szybko na dół. A, i pewnie już to widzicie na minimapie, to coś za moim domem, ale zaraz wam to pokażę. Gdzie tu możemy mieć coś jeszcze do przepalenia? Może tu gdzieś... Nie. A, bo wszystko w tych przepalałem. Tam jakieś złoto jeszcze było, dobra, mniejsza o to. Przepalimy trochę kobla. Chcę sprawdzić jedną rzecz. Kobl. Aha, działa. Czyli jest elegancko. Ten Energy Collector bardzo mi się przyda, bo w sumie od niego nic nie potrzebuję, żeby on mi coś tutaj... O, ale ten, żeby on mi coś tutaj za bardzo tę energię wytwarzał, bo on na przykład z redstone'a, nie, z glowstone'a tam robi jakiś na przykład węgiel, czy tam z redstone'a coś tam i takie tam. No i elegancko, w chwilę mam już cały stack. No. Więc nie ma lipy. Teraz jak będę coś przepalał, to w tym piecu z czarnej materii. Co to jest? Quern. Dobra, mniejsza. Yy, prześpimy się i pokażę wam, co zrobiłem mm, tam na dworze. No. Okej. A tutaj zrobiłem farmę. To znaczy, no, o, tak sobie ozdobiłem tym. Ogrodziłem, powiększyłem sobie ogrodzenie. Yy, ozdobiłem sobie nitorem. Tutaj na dole też jest ta woda. No i po prostu tutaj były zasiane, tutaj były zasiane y, wszystkie tamte roślinki z Pam Harvest, które miałem. W sumie to wyszło tego, o, na ten pasek, tutaj i tam. Tyle aż było tego. O, ja myślałem, że będzie tego ze trzy razy więcej, dlatego zrobiłem jeszcze te pola. No ale zawsze tam później jakoś to się tam da jeszcze przerobić na, mm, na nasionka czy coś. I będzie zapełnione, myślę, to pole. Tu jakieś, o. Gdzie ja to mam? Pewnie tutaj schowałem. No jasne, tutaj znowu syf. O, tu mam jakieś ziemniaki, jakieś coś. Ginger. O, glowstone, nie.
Dobra. Co tu jeszcze można wsadzić? Cyk, cyk. No, w sumie to nie jest jedzenie. Cyk, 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 cyk. Mm, to. To, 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 to. O, jest tutaj. Są jeszcze diaksy. To niby też jest jedzenie, ale takie to są. Mm. Obsydianu mam też trochę. Co mam tu jeszcze? Gdzieś tu miałem żelazo do przepalenia. O, jest. Zobaczymy, jak szybko się przepali w tym piecu z czarnej materii. No, nie ma lipy, powiem. Elegancko. O, coś klatkuje. Dobra. A, tego się nie da schować jeszcze. Tak zrobimy. Mm. I tak. Zobaczymy, co my tu jeszcze, co tu jeszcze można zrobić. Bo mam w sumie trochę tych modów i praktycznie z nich nie korzystam. Dlatego popatrzymy, co tu jeszcze ciekawego jest. To są na razie te normalne rzeczy. Tu jakieś rainbow wool. Dobra. Little blocks. Dobra. Tutaj jest z obsydianu. Też z obsydianu itemki. Tutaj pizza. Trzy chleby i trzy róże. Jak mamy róże, to możemy zrobić. Mm. Nie mam, albo nie widzę. No ale powiedzmy, że nie mam. Diamond Apple. Nie wiem, co to jest to uranium. Yy, bo ten, pobrałem sobie, znaczy yy, zrobiłem ten uran, czy to, no chyba to jest uran. Ale no, ani nie ma nic, yy, o, nic dalej się z tego chyba nie da zrobić. Ani nic, wiem, no, więc no nie wiem, czy, po co to w ogóle jest. Czy to jest tylko tak, ani to nawet w tym, nawet w Energy Condenserze się nie da tam wziąć. Co tutaj jest następne? Tutaj widzę thaum craft, nie, yy, equivalent. Wow, to musi być fajne. Okej.
Mm. Ja mam ten kolektor, M K dwa. Później zrobimy z niego M K trzy. To mam... Co to jest? Relay. Nie wiem, do czego jest Antimatter Relay. Obsidian, Obsidian Block. O, w sumie może to zrobię. Albo nie, nie chce mi się. Nie wiem, co to... Tutaj widzę, że jest... Że trochę tego wymaga. No, ten Iron Band zrobiłem. W sumie to nie wiem, na co on się może przydać, ale dobra. Aha, robi się z niego jakieś amulety. Mm. Zero ring. Ignitium, to pewnie, że podpala. To pewnie, nie wiem, jakieś sadzonki. Dobra. No, co to jest? A, dobra. Poszło na sam dół. Yy, co tu jeszcze jest ciekawego? Tu chyba, no, jest trochę przepisów z tego. Z Pam Harvest. I w sumie to tyle. Nie wiem, co to jest. Mm, tu jakieś... Że jest chyba zniszczona zbroja i tam naprawiona, czy coś w tym stylu. Przynajmniej tak mi się wydaje. No tutaj to są z, z Pam Harvest wszystkie przepisy. Jedziemy dalej. No. Extended Golden Chestplate. O właśnie, jest taki mod też, Extended coś tam. Crafting czy coś takiego, że się stawia dwa workbenche koło siebie i wtedy można zrobić lepsze na przykład zbroję diamentową, lepszą zbroję, no, lepsze ogólnie zbroję. I ja mam coś takiego na sobie, tylko potrzeba jeszcze, jak to wszystko jest zapełnione i jeszcze tutaj jest jeden taki pasek, no to jeszcze jeden ten pasek trzeba diaksów dać, na przykład na zbroję. Ok, to już robiłem. Cinder Pearl Pot. Crucible, tutaj widzę już Thaumcraft jest. Hmm, może coś ciekawego z Thaumcraftu się zrobi. Albo o, z tych modów takich co są. To jest y, Balkon Weapons mod, coś w tym stylu.
Kanon. O, ten. Właśnie to jest ten. osiem. Furnace. To jest taka kukła, co można sobie ją bić. O, plecaczki. A w sumie to zrobię plecaczek. Hmm, dobra, na przykład o, z diaksu. Na bogato. Mam diaks i mam skórę. Ile tam trzeba? osiem. Materię sobie zostawię. Kurczę, znowu zapomniałem zrobić tego yy, crafting table trzy tam na dole. No. Unnamed. Okej. Magic backpack. Ło, no to... Okej, myślałem, że będzie trochę lepiej. Ale w sumie to plus to... No, nie, nie jest źle. Nie jest źle. Na, na dłuższą wyprawę może być na całkiem przydatne. Co tutaj tak? Dobra, mniejsza o to. Hmm. Jedziemy dalej. Ten łuk miałem, albo gdzieś jeszcze mam, zawieruszony. Tam są jakieś strzały do niego, które są no, bardzo nieopłacalne do robienia. Na przykład o, z diaksa mam jedną strzałę, no to bez przesady. Samochód. Silnik. Koła. The fuck. Taką skórę chyba gdzieś mam, bo ona jest z tych bossów z, z Better Dungeons. Gdzieś ona tutaj powinna być, nie wiem czy nie tutaj, no mam sześć. Dark Leather. Może z tego się da jakąś zbroję zrobić. Armor, no, da się. Zrobię sobie hełm z tego. Co to jest? A, czekajcie. Szczupak. Trzeba chwilę, aż się wczyta.
Ale gówno. A, pytaliście się też o ten. Yy, właśnie texture pack to jest Hacktice Super Default trzydzieści dwa X. No, V jeden cztery. Może jak nie zapomnę, to wrzucę w opisie. Zdejmę to gówno z siebie. Dalej tutaj. O, nie wiedziałem, że można coś takiego zrobić. Tutaj już jest mm, Mo Creatures. Tu jest Zeppelin. Twilight. A może byśmy sobie do Twilight poszli. O. Magic Map. Raven's Feather, czyli to chyba ten zwykły, Blaze Powder i Glowstone Dust. Jakbym miał Blaze Powder. A nie wiem, czy przypadkiem w tym się nie da tutaj zrobić. Bo właśnie nie wiem, z czego się robiło. Bo na Blaze Powder może to redstone albo węgiel był. Wiem, że jakoś w tej, w tym właśnie urządzeniu dało się przetworzyć. Alchemical Coal. Może Alchemical Coal. Dobra, mniejsza o to. To, to spróbujemy zrobić, bo nie wiem, co to jest. Dark Infuser. No nawet tutaj w tych... Yy, nawet tutaj mam. Yy, w tych przepisach. A normalnie się nie dało zrobić. Nie wiem, nie wiem. Maze Map. Maze Map Focus. Nie wiem, co to w ogóle jest. Ten Storage to mam, Traveling Trunk niepotrzebny. Duplikator. Nie będę robił. Chociaż nie wiem nawet, czy nie mam wszystkim zrobionego. Dał mi generator. Może będę, może będę później robił Thaumic generator. Chociaż jeszcze nie wiem dokładnie, jak się tego używa. Ech. Mam nadzieję, że się z tego Blaze Powder zrobi. No jest, Blaze Powder. Yy... Blaze Powder i, i Raven's Feather. Chyba ten zwykły też może być. Czy to jakiś szczególny musi być? No, chyba musi być jakiś szczególny.
Nie da się. A już myślałem, że się coś uda. Nie wiem w ogóle skąd coś takiego zdobyć. A może... Dupa. No dobra, mniejsza o to. I dzisiaj taki trochę luźniejszy odcinek, bo jakoś chciało mi się nagrać właśnie specjalnie, żeby zrobić tam ten piecyk. A też w sumie to już bardzo dużo rzeczy zrobiłem poza nagraniem. O, cały ten na przykład pokój zrobiłem poza nagraniem. Tam o, byłem też poza nagraniem. Wszystko to też porobiłem poza nagraniem. Też w ogóle wszystko tutaj zrobiłem poza nagraniem. Tak na, na nagraniach zauważyłem, że tylko łażę i opowiadam o tym, co zrobiłem. Może w sumie, nie wiem, to zobaczę, może będę robił tak, że jak coś buduję, to będę robił jakieś tam, będę przycinał trochę na przykład coś co jakiś czas, tam pokazywał postępy i tak dalej. No, myślę, że tak chyba będzie trochę lepiej niż to, co teraz jest. Chociaż no, nie zauważyłem, żeby te moje filmiki, które są na przykład ten, yy, dobrze wyrenderowane już i tak ten, tam obrobione i tak dalej, żeby miały jakieś łapki w dół. Co mnie w sumie cieszy, bo, bo mnie cieszy. Dobra. Mm. Dzięki wam za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.